Nasz codzienny chleb. Felieton biblijny. Słodka woń. Drugi list do Koryntian, rozdział drugi, wersety czternaście do szesnastu. Lecz Bogu niech będą dzięki, który nam zawsze daje zwycięstwo w Chrystusie i sprawia, że przez nas rozchodzi się wonność poznania Bożego po całej ziemi. Zaiste, myśmy wonnością Chrystusową dla Boga wśród tych, którzy są zbawieni i tych, którzy są potępieni. Dla jednych jest to woń śmierci ku śmierci, dla drugich woń życia ku życiu. A do tego któż jest zdatny? Autorka Rita Snowden napisała uroczą opowieść o swojej wizycie w małej wiosce w pobliżu Dover w Anglii. Siedząc w ogródku kawiarni i popijając herbatę, poczuła piękny zapach. Rita zapytała kelnera, skąd on dochodzi, a on odparł, że od ludzi, którzy co jakiś czas tędy przechodzą. Większość mieszkańców wioski była zatrudniona w pobliskiej wytwórni perfum. Wracając do swoich domów nieśli na sobie zapach, którym w godzinach pracy nasiąkło ich ubranie. Przykład ten stanowi dobrą ilustrację życia chrześcijanina. Jak pisał apostoł Paweł, jesteśmy wonią Jezusa i roznosimy ją wszędzie, gdzie się pojawimy. Paweł używa tu obrazu króla powracającego z bitwy, wraz z nim podąża jego wojsko i nowo pojmani jeńcy. Wszyscy czują w powietrzu uroczysty zapach specjalnych kadzideł mający ogłaszać wielkość władcy. Według Pawła, aromat Chrystusa roznosimy na dwa różne sposoby. Po pierwsze, czynimy to poprzez nasze słowa opowiadając innym o Bogu, który jest piękny. Po drugie, poprzez przykład naszego życia, spełniając uczynki przypominające ofiarną postawę Chrystusa. Mimo że nie każdy polubi boski zapach, który roznosimy, wielu ludziom przyniesie on życie. Rita Snowden uchwyciła piękny zapach i zapragnęła poznać jego źródło. Naśladując Jezusa my również nasiąkamy Jego zapachem i przenosimy go na ulicę dzięki naszym słowom i uczynkom. Jesteśmy aromatem Chrystusa pośród ludzi.